Teraz już z naszego studia koncertowego witam Państwa bardzo serdecznie. Witam tych, którzy obserwują nas na kanale YouTube, bo to nasz mini koncert i goście w studiu, Maciej Skiba i Przemek Szczepanik na gitarze dzisiaj. Witam Was bardzo serdecznie.
Witamy serdecznie.
Słuchaj, bo chciałem zapytać o taką rzecz. Jesteśmy na scenie w ogóle, scenie naszym tutaj studiu koncertowym, a twoja przygoda ze sceną zaczęła się od zupełnie czegoś innego, czyli od modelingu.
Tak.
No właśnie, to powiedz, jak do tego doszło, że chciałeś być zawsze modelem?
Niekoniecznie. Wydaje mi się, że gdzieś tam wydarzyło się to w moim życiu bardzo przypadkowo, ale jestem bardzo wdzięczny za to, bo ten modeling i ten program bardzo otworzyło mi głowę na spełnienie innych marzeń.
Mówimy o programie Top Model, bo w nim brałeś udział.
Tak. I wydaje mi się, że ten modeling dał mi odwagę do tego, co robię teraz.
Mhm. No właśnie, ale modeling to coś innego niż tworzenie muzyki i śpiewanie.
Mhm.
Skąd się wzięła taka chęć, żeby zarażać ludzi takimi pięknymi utworami?
Wydaje mi się, że ja po prostu zrozumiałem, że chcę dawać ludziom emocje, a nie tylko zdjęcia. Gdzieś tam od zawsze chciałem to zacząć, ale chyba faktycznie no nie miałem tej odwagi.
I to pomogło bardzo.
Bardzo. To był kamień milowy w tym wszystkim.
Wiesz co, wydawało mi się, że jestem wysoki, ale jak patrzę na ciebie, to tak żałuję teraz.
To przez buty tak spoko.
Ja nie mam butów na obcasie i żałuję, <laughs> że ich nie ubrałem. To ile masz wzrostu?
1,96 m.
Koszykówkę nigdy nie grałeś?
Grałem.
O, tak, ale nic nie pociągnęło cię w tamtym kierunku, żeby zawodowo.
6 lat, tak. Nie. Nie. Jakbym chciał grać zawodowo, to pewnie bym grał, ale nie chciałem. Los wybrał inaczej.
W duecie jeździcie zawsze tak, gracie razem?
W poradiach tak.
Mhm.
To zawsze pan Przemek jest ze mną, także na gitarce. Tak, ale już za niedługo mam nadzieję, że się zobaczymy w większym składzie.
Czyli z całym zespołem.
Tak jest.
Trzy utwory dzisiaj usłyszymy. Ten pierwszy to jaka kompozycja?
Pierwszym utworem w ogóle Chcę Ciebie częściej, który teraz pewnie gracie już, tak?
Tak, to jest ten obecny przebój.
Tak. Obecny przebój, tak. Drugi utwór będziemy grali Czy o mnie myślisz? Premiera ma w ten piątek, więc po raz pierwszy u was.
Mhm. To będzie taka super premiera.
No, w sumie tak, bo pierwszy raz będziemy grali na żywo akustycznie w sumie i u was, więc bardzo się cieszę. I trzeci to będzie utwór, od którego się wszystko zaczęło, czyli Tam czeka mnie dom.
To o pozostałych utworach za chwilę porozmawiamy. W takim razie zostawiam was, panowie, na scenie z naszymi słuchaczami i widzami na kanale YouTube Polskiego Radia Rzeszów. Przed państwem Maciej Skiba.
Powiedz coś, tak od niechcenia. Chcę ciebie słuchać, to miłe dla ucha. Bez ciebie szare mam dni, kiedy nie dzwonisz, nie robię nic. Wszystko jest po nic, tylko ty potrafisz mnie przed tym obronić. Chcę ciebie częściej, chcę poczuć więcej. Wiem już, co będzie dalej, to prosta rzecz. Gdy ciebie nie ma, to kończy się tlen. Do ciebie należę i już widzę wyraźnie, zmieniło to mnie. Nawet najkrótszy dzień w roku ma sens. Wszyscy naokoło lubią się bawić, ja na wygłupy czasu nie chcę już tracić. Zrozum, że to nie na niby jest. I znowu męczy mnie coś, kiedy nie dzwonisz, chcę słyszeć już, jak stawiasz kroki, widzę nas. Tej myśli już nic nie przegoni. Chcę ciebie częściej, chcę poczuć więcej. Wiem już, co będzie dalej, to prosta rzecz. Gdy ciebie nie ma, to kończy się tlen. Lubię, kiedy kątem oka tak na mnie patrzysz, Fajnie, kiedy po pokoju wolno tańczysz. Czego pragniesz, spełnię twój każdy kaprys, Czy chcesz to sprawdzić?
Brawo, brawo, brawo. To był pierwszy utwór. Maciej Skiba dzisiaj na naszej scenie w studiu koncertowym. Porozmawiałem jeszcze trochę o tym modelingu, bo program dał ci bardzo dużo, ale potem pojawiły się propozycje z zagranicy, bo gdzieś czytałem, że Włochy, Rzym, pokazy mody tam gdzieś, tak?
Mediolan.
Mediolan, o, czyli stolica mody właściwie, tak?
Mhm.
Oprócz Paryża.
Tak. Wiecie co, no jest to... Kurczę, no są to na pewno fajne wspomnienia, no. Będę miał co opowiadać swoim dzieciom kiedyś w przyszłości. Jak w wieku 18 czy 19 lat sobie mogłem po prostu jako młody chłopak zwiedzić trochę Europy.
Ale to chyba kosztuje dużo wyrzeczeń zostać modelem czy modelką, bo obserwowałeś ludzi, którzy pracują w tym zawodzie, no i wiesz, że to nie jest łatwe przecież.
Wydaje mi się, że każda pasja i spełnienie marzeń nie jest łatwe. Myślę, że każdy człowiek, który chce iść swoją ścieżką, musi się nastawić na to, że będzie ciężko, że będą kłody pod nogami i kurczę, trzeba dawać radę, nie?
Ale dzisiaj, gdyby ktoś ci złożył propozycję, no to dalej w tym zawodzie możesz pracować. Czy pracujesz dalej?
Nie, już nie pracuję.
Już zrezygnowałeś, tak?
Tak.
Czyli postawiłeś na karierę wokalną w tej chwili.
Tak.
Mhm.
Tylko i wyłącznie muzyka.
Czy te twoje piosenki, one wszystkie będą w przyszłości w takim właśnie stylu balladowym jak ta przed chwilą, nie? No to co ci tam w duszy gra?
Niekoniecznie. Emocje. Tak mi się wydaje. Przede wszystkim emocje. Różne. Na razie poznaliście tą stronę emocji pięknych, ale właśnie kolejny utwór będzie o niezafajnych.
Tak? No to posłuchajmy.
Tak. Pierwsze słowa? Nie pamiętam. Nie pamiętam chwili, gdy coś zaczęło się psuć. Nie złapałem momentu. Nie zdążyłem siebie dać, obudziłem się, lecz już po twoim odejściu. Ucięłaś wszystko tak jak nożem na raz. I teraz muszę się ogarnąć i wstać. Nie, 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 nie będzie łatwo, bo wciąż w mojej głowie cię mam. O, cię mam. Czy razem oblejemy ten test? Czy uda nam się przez to przejść? Chcę, by było wszystko okej i ty też. Nie poszło po naszej myśli, ale nadal się staramy coś zrobić, by się nawzajem nie skrzywdzić. Nie po tym wszystkim. Czy o mnie myślisz? Nadal się staramy coś zrobić, by się nawzajem nie skrzywdzić. Nie po tym wszystkim. Rozliczanie się, kto bardziej, a kto mniej, teraz nie ma już sensu. Może dajmy sobie czas, wyjdźmy razem gdzieś. Taki ładny dziś wieczór, a jeszcze wczoraj było tak dobrze nam. I zawsze chciałem obok ciebie stać. Jak piosenkę, którą znam, nadal noszę cię w sercu. Nie poszło po naszej myśli, ale nadal się staramy coś zrobić, by się nawzajem nie skrzywdzić.
Nie po tym wszystkim nie poszło po naszej myśli, ale nadal się staramy coś zrobić, by się nawzajem nie skrzywdzić. Nie po tym wszystkim.
To była premiera na antenie Polskiego Radia Rzeszów i w ogóle utwór wykonany premierowo, bo dopiero niedługo oficjalnie zostanie wydany.
Ten piątek już.
W piątek, tak. A my przed piątkiem gramy. To za chwilę jeszcze jedna piosenka i to będzie ten utwór, który w ubiegłym roku zaistniał, tak? Którym właściwie rozpoczęło się to twoje śpiewanie.
Tak. Tak.
Ale powiedz, jaką ty jesteś osobą w takim życiu codziennym? Czy lubisz na przykład ryzyko, czy raczej stronisz od rzeczy, które są niebezpieczne? No nie wiem, skoczyłbyś na bungee chociażby nawet?
<laughs> Wydaje mi się, że bardzo boję się takich rzeczy, ale chyba mam to po mamie, że zawsze jak się czegoś boję, to zawsze chyba przeskakuję tą barierę. Moja mama właśnie skoczyła na bungee kiedyś. Pamiętam, jak miałem chyba z 12 lat.
I opowiadała ci, nie rób tego.
Właśnie to mnie nauczyło tego, że te bariery trzeba przeskakiwać zawsze, bo moja mama też była przerażona. I to chyba można przenieść też na życie zawodowe, tak myślę.
Mhm. A jak jesteś w studiu i nagrywacie właśnie piosenki z całym zespołem, z realizatorem dźwięku, to ta pierwsza wersja według ciebie jest najlepsza, czy lubisz na przykład powtarzać, żeby dojść do tego naj?
Kurczę, wydaje mi się, że mam trochę problem z takim odpuszczeniem czasami w studiu i taki perfekcjonizm za bardzo czasami mi się... Boję się popełniać błędów przede wszystkim, ale pracuję nad tym. <laughs> Ale kurczę, no wydaje mi się, że zależy od piosenki. Czasami pierwszy raz podoba mi się najbardziej, ale na przykład przy tej piosence lepiej wyszło, jak dograliśmy sobie wokale później na świeżo, więc różnie w sumie.
Mhm. A na scenie? No bo wiesz, na scenie już nie można powtórzyć, tak jak dzisiaj jesteśmy tutaj na żywo.
Tak. Pierwszy raz jestem na scenie dzisiaj. U was.
Pierwszy raz na naszej scenie też.
Tak, na naszej.
Ale tak w ogóle to już nie pierwszy raz na scenie chyba, bo koncerty już jakieś były, czy jeszcze nie? Naprawdę?
Pierwszy raz dzisiaj, no.
No to jesteśmy bardzo usatysfakcjonowani z tego powodu, że dzisiaj, że...
Jest naprawdę premiera i czuję się naprawdę świetnie. Jak sobie stanąłem tam z tyłu i zobaczyłem sobie ten mikrofon wśród tego dymu, to byłem o krok od wzruszu.
No to wyobraź sobie, że tam na przykład przez nasze kamery ogląda nas ileś osób, które można pozdrowić, można zaprosić. Te wszystkie utwory są dostępne na twoim kanale na YouTubie, można zobaczyć teledyski do nich, tak?
Mhm. Tak, też, no.
Mhm. Ale kto pomaga w tworzeniu tych wideoklipów?
Na YouTube.
Jest duża ekipa?
Nasza ekipa z mojej wytwórni, pozdrawiam, Magic Records.
Mhm.
Mamy tam świetnych ludzi, także zawsze się spotykamy i każdy rzuca pomysły i możecie się spodziewać naprawdę fajnych klipów, fajnej muzyki.
To rozumiem, że wśród pomysłów są następne piosenki, no i pewnie jakieś koncerty w najbliższym czasie będzie można gdzieś cię zobaczyć i posłuchać.
Tak jest.
A gdzie?
Widzimy się. No jeszcze nie wiadomo, ale tak, za niedługo będzie na pewno jakieś pierwsze granie, więc rozkręcamy się.
Jeszcze, aha, czyli wszystko w planach jest. Mamy kilka utworów i pewnie za jakiś czas będzie ich więcej. Już jakieś pomysły są? Masz? Na pewno masz. Możesz coś zdradzić w ogóle, czy na razie to wszystko tajemnica?
Kurczę, no wiesz co, no utwory już są jakieś tam, więc jest ich parę.
Mhm.
Nie będę mówił więcej.
Myślę o tym, że czy na przykład będzie można niedługo spodziewać się całego wydawnictwa w postaci jakiegoś long playa, niekoniecznie w wersji CD, a ostatnio nawet wiele osób, a szczególnie w Magic Records, wydaje winyle kolekcjonerskie.
Tak. Tak. To jest świetny pomysł. No słuchajcie, no musicie lukać i będziecie mile zaskoczeni. I ogromnie się cieszę, że będę mógł się już dzielić z wami większą ilością muzyki.
To podzielmy się jeszcze jednym utworem dzisiaj dla Państwa, dla słuchaczy Polskiego Radia Rzeszów, dla widzów na kanale YouTube Maciek Skiba.
Kiedy się złości, mówi mi idź stąd. Odsuwa na dystans, a chciałaby blisko być. Zamyka się w sobie i czeka, aż znikną głosy, przez które nie słyszę, co mówię. Że tam, gdzie jej uśmiech, tam czeka mnie dom. I chcę, by wiedziała, że we mnie ma go. I gdybym tylko mógł pokazać jej, jak w moich oczach wygląda idealnie. Przy niej każdy dzień daje mi tlen, smakuje słodko jak jagodzianki latem. Gdybym tylko zabrać mógł jej, czy uwierzyłaby, że nie brakuje jej nic, że nie brakuje jej nic.
Ta jedna noc, trzecia nad ranem, myję puste ulice. Na głośniku Vito, a ja nie rozumiem nic. Ona krok robi w tył i znów ucieka mi. A tam, gdzie jej uśmiech, tam czeka mnie dom. I chcę, by wiedziała, że we mnie ma go. I gdybym tylko mógł. Moi drodzy, pozdrawiamy serdecznie cały Rzeszów. Na gitarze Przemek Szczepanik, Maciej Skiba. Mam nadzieję, że do szybkiego zobaczenia.
Brawo, brawo, dziękujemy bardzo. Dziękuję wam, że przyjęliście nasze zaproszenie, że przyjechaliście do nas. Powiem ci tylko tak, bo powiedzieliśmy o tym, że to pierwsza scena, na której wystąpiłeś, a tu parę osób występowało też po raz pierwszy. Między innymi na przykład karierę zaczynała tutaj Daria Zawiałow.
Z mojego rodzinnego miasta pozdrawiam serdecznie, z Koszalina.
Więc trzymamy kciuki za kolejne piosenki i tak jak powiedziałeś, do zobaczenia. Dziękujemy bardzo.
Do zobaczenia.
Z naszego studia koncertowego przenosimy się z powrotem do naszego studia, z którego dzisiaj program w dobrym tonie.